Chyba właśnie rozpoczyna się badanie nastrojów społecznych wokół pomysłu twardej mobilizacji, gdzie mężczyznom w wieku poborowym uniemożliwi się wyjazdów za granicę, czyli na komfort spakowania plecaka ewakuacyjnego będzie mógł pozwolić sobie Kosiniak-Kamysz, no generalnie kasta urzędasów, plus jak to w naszym polskim piekiełku zwykle bywa, osoby ze znajomościami. Zapraszam. Witam Was. Zacznijmy od wyniku sondażu. Na pytanie, czy w razie ewentualnego konfliktu zbrojnego należy wprowadzić zakaz wyjazdu z Polski dla mężczyzn w wieku poborowym, Polki i Polacy odpowiedzieli zdecydowanie tak dwadzieścia przecinek dziewięć procent, raczej tak trzydzieści trzy i pół procent, raczej nie osiemnaście przecinek siedem procent, zdecydowanie nie osiemnaście przecinek sześć procent, nie wiem, trudno powiedzieć osiem przecinek cztery procent. Czyli pięćdziesiąt pięć procent ankietowanych jest na tak, trzydzieści siedem procent przeciw, reszta ma na to wywalone. Ja mówię o ankietowanych, ponieważ no to jest ten sondaż przeprowadzony na szerokiej grupie społecznej, a jeżeli chodzi o samych zainteresowanych, czyli młodych mężczyzn między dwudziestym a czterdziestym rokiem życia, to tak różowo już nie jest. W tej grupie wiekowej przeciwnych jest między siedemdziesiąt dwa a siedemdziesiąt dziewięć procent ankietowanych. Aż by się chciało zacytować feministki. Moje ciało, moja sprawa.
Nie tym razem, kochani.
Żeby nie było, ja bym nie wyjechał. I nie chodzi tutaj o sztuczne pompowanie heroizmu przed kamerą. Po prostu nie wyobrażam sobie życia gdzieś na obczyźnie, mieszkać wśród inżynierów i innych fachowców. Już wolę czekać w Polsce na to, co los przyniesie, mając z tyłu głowy, że mój rocznik, bo jestem po czterdziestce, pójdzie w pierwszym rzucie, ponieważ ci młodzi, którzy się najbardziej obawiają, to oni zostaną przetrzymywani tak długo, jak się da, ze względu na wymianę pokoleń. Ludzie w moim wieku, kto miał już dzieci spłodzić, ten spłodził i <laughs> po prostu pójdziemy w okopy. Jednak ja nie oceniam młodych ludzi, nie oceniam, że chcą uciekać, jeżeli przyjdzie najgorsze, bo jak ja mogę ocenić młodych ludzi, jeżeli minister obrony narodowej przyznał się, że ma już spakowany plecak ewakuacyjny?
Ma pan w domu plecak ewakuacyjny?
Jak jechałem na Ukrainę, był taki wyjazd pierwszy zaraz po wybuchu wojny parlamentarny ze wszystkich środowisk politycznych. Pojechaliśmy na drugi dzień po wybuchu wojny zawieźć już pierwszą pomoc humanitarną. Wtedy sobie taki plecak przygotowałem, z którym tam pojechałem po prostu.
Dziwnym przypadkiem ani na mediach społecznościowych tego człowieka, ani w komunikatach prasowych z tamtych dni nie ma żadnej informacji na temat delegacji, w której brałby udział Kosiniak-Kamysz. Nie ma, nie ma wzmianki na temat pomocy humanitarnej, którą zawieźli politycy. Zamiast tego mamy informację, że Kosiniak-Kamysz w pierwszych dniach wojny przebywa w Polsce.
A kiedy po miesiącu na Ukrainę wybrał się Mateusz Morawiecki wraz z naczelnikiem, Kosiniak-Kamysz w trakcie wywiadu stwierdził, że to dopiero była pierwsza delegacja pols- polskich polityków. Czyli skoro ten człowiek nie spakował plecaczka ze względu na swoją wyprawę, no to oznacza tyle, że spakował go, bo stchórzył, <laughs> bo przestraszył się już tego, że Rosjanie weszli na wschód Ukrainy. Więc jak my możemy oceniać młodych ludzi, którzy mieliby spakować swoje plecaczki wtedy, kiedy Rosjanie ewentualnie, hipotetycznie szturmowaliby polską granicę? Szef B B N u Jacek Siewiera dla Wprostu stwierdził, że tutaj chodzi o wybór stylu życia. Czy ktoś będzie bronił polskiego, europejskiego stylu życia, czy wybierze ruski mir.
O co jest wojna na Ukrainie? To jest wojna o sposób życia. To jest wojna o to, czy Ukraina chce być częścią świata zachodu, czy częścią ruskiego miru, em, zdegenerowanego hektolitrami e, wódki. I teraz pytanie brzmi, czy obywatele Rzeczypospolitej, obywatele krajów flanki wschodniej chcą bronić swojego sposobu życia, swojej cywilizacji, swojego świata, e, czy chcą zmienić sposób życia? Pułapką w tym sposobie myślenia jest przekonanie, że opuszczając terytorium Rzeczypospolitej można ocalić swój sposób życia.
No i z tego sondażu wynika ni mniej, ni więcej, że dla przytłaczającej większości młodych mężczyzn w Polsce zachodni styl życia nie jest na tyle atrakcyjny, żeby zostać na miejscu i go bronić. Owszem, segregacja śmieci, weganizm, wojujący feminizm, małżeństwa jednopłciowe, demokracja, w której widzimy te same, nierzadko wielokrotnie skompromitowane twarze, ale nie możemy zapominać, że produktem tego systemu jest mężczyzna słaby, który ma przyzwolenie, by się czasem popłakać, by powiedzieć, że on nie daje rady. Nie, nie są promowane męskie, męskie postawy, prawda? Męskie postawy są określane jako toksyczne, więc nie dziwmy się, że młodzi faceci, którzy <laughs> w tym okresie wyrastali, dla których nacjonalizm jest na równi z faszyzmem nierzadko, że patriotyzm jest przeflancowany na europejskość, że oni jako członkowie tej europejskiej rodziny po prostu troszkę przesuną się na zachód. A jeżeli wykrzesasz z siebie nutkę patriotyzmu i zostaniesz na miejscu, to Kosiniak-Kamysz wspaniałomyślnie da tobie sześć godzin na stawienie się w jednostce. Termin natychmiast oznacza, że osoba powołana powinna nie później niż w ciągu sześciu godzin od powzięcia informacji o ogłoszeniu mobilizacji powszechnej lub wybuchu wojny stawić się do określonego w tej karcie miejsca stawiennictwa. Kto w czasie mobilizacji lub wojny, będąc powołany do czynnej służby wojskowej, nie zgłasza się do służby w określonym terminie i miejscu, podlega karze pozbawienia wolności na czas nie krótszy od trzech lat. Osobiście uważam, że Rosjanie i tak nas nie zaatakują. Oczywiście musimy się przygotowywać na najgorsze, tym bardziej, że będziemy testowani, będziemy dręczeni poniżej progu eskalacyjnego na wszelkie możliwe sposoby i tego typu tematy będą wracać, będą wracać coraz częściej, coraz intensywniej. Jednak uważam, że nie powinniśmy jako młodzi mężczyźni, chociaż ja już do młodych to się nie zaliczam, ale jako faceci, którzy no, najprawdopodobniej trafiliby na front wschodni, nie powinniśmy się tego obawiać, tylko no, powinniśmy to wykorzystać jako argument w debacie publicznej. W Polsce każdy musi wiedzieć, kto w razie W będzie ryzykował zdrowiem i życiem. Bo widzimy, że przez te zachodnie wartości, że tak powiem, no troszkę się priorytety pozmieniały, prawda? Te wszystkie atencjuszki powinny wiedzieć, że one będą miały wybór. Na przykład będą mogły pojechać na południe Francji i tam nagrywać vlogi i narzekać, jak to się źle na uchodźstwie żyje, ale ty czy ja <laughs> takiej możliwości już nie będziemy mieli. I to powinien być argument ostateczny we wszystkich debatach, czy w mediach społecznościowych, czy w rozmowach z osobami, które, no właśnie, którym poprzestawiały się priorytety. Uważam, że używanie tego argumentu, argumentu ostatecznego, jako metodą zdartej płyty, wpłynie otrzeźwiająco na, na debatę publiczną. Oczywiście to tylko zależy, ile osób będzie tego argumentu używało. Fajnie by było, gdyby ci red pillowcy głosili w tych swoich mądrościach objawionych właśnie potrzebę używania argumentu ostatecznego. Każdy musi wiedzieć, kto w tym całym interesie ryzykuje zdrowie i życie. A jeżeli to się uda, to mamy jeszcze inną rzecz do zrobienia, ponieważ wyhodowaliśmy sobie kastę urzędników, którzy również zachowują się jak święte krowy. A jest możliwość, by w tym trudnym czasie wywrzeć na tych słabych, miernych ludziach, by sami świecili przykładem.
I to jest bardzo ważne, choćby dlatego, że na przykład w Stanach Zjednoczonych system, który tak bardzo buduje etos służby publicznej, służby wojskowej, również wśród żołnierzy weteranów, którzy pełnili służbę i na przykład przechodzą do administracji stanowej czy federalnej, na poziomie nawet Kongresu, Izby Reprezentantów czy, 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 czy władz stanowych, dopuszcza nie zawodową służbę wojskową, ale dopuszcza um, uczestnictwo w, um, w aktywnej rezerwie e, przedstawicieli elity politycznej e, społeczeństwa. To jest bardzo cenne, choćby z tego punktu widzenia, że bardzo trudno jest wówczas e, przywódcom politycznym mówić: no tak, no tak, wstępujcie do armii, to taki wspaniały sposób rozwijania kariery.
No właśnie. <laughs> Nie, sorry. Ja nie mogę. <laughs>
No jak taki wspaniały, to wstąp.
Mhm. Mhm.
No jak taki wspaniały, to wstąp.
Jednym słowem, potrzebna jest zmiana mentalności, a politycy sami z siebie na taki gest się nie zdecydują. Tym bardziej teraz, kiedy media mainstreamowe nakręcają tematy o życiu Śmiszka z Biedroniem czy pakowania plecaka ewakuacyjnego jako czegoś zapobiegawczego, prawda? Tak więc nie oceniajmy tych młodych mężczyzn, ponieważ oni nie mają przykładu, a w razie W będzie bał się każdy. Nawet ja. No i to tyle ode mnie i to tyle na teraz. Jeżeli wam mało, zapraszam was na zakładkę wideo. Wejdźcie, sprawdźcie, może was coś zainteresuje, może was coś ominęło. Zapraszam na kanał z giereczkami i dziękuję wszystkim osobom, które wspierają ten kanał, wspierają mnie. Dziękuję, że jesteście. Życzę wam miłego dnia, miłego wieczoru i pozdrawiam was serdecznie.